Cześć! Dzisiaj zrobimy wspólnie równanie różniczkowe. Jest to równanie różniczkowe o zmiennych rozdzielonych, czyli będzie ono polegało na tym, że musimy najpierw rozdzielić zmienne tak, żeby y było po jednej stronie, a x po drugiej. Y' to inaczej dy po dx. Żeby rozdzielić zmienne, wymnażamy obustronnie przez dy. Mamy 2y razy dy dx równa się sinus x. Żeby rozdzielić zmienne, domnożymy obustronnie przez dx i uzyskamy właśnie sytuację, w której po jednej stronie mamy tylko y, po drugiej stronie mamy same x. Pamiętajmy o tym, że przyjęło się w matematyce, że stałe liczby, czyli tą dwójkę, zawsze staramy się przerzucić na stronę y, czyli całkujemy teraz. 2 razy 1 druga y kwadrat równa się minus cosinus x plus c. Stałą liczbę c dopisujemy zawsze po stronie x-owej. Następnie dwójki skracamy i otrzymujemy sytuację, że y kwadrat to jest minus cosinus x plus c. Musimy obliczyć y, czyli wykonujemy pierwiastkowanie obustronne, pamiętając o tym, że mamy dwa rozwiązania. Y równa się pierwiastek z minus cosinus x plus c, a druga sytuacja y równa się minus pierwiastek z minus cosinusa x plus c. To jest bardzo ważne, żeby pamiętać o tych dwóch rozwiązaniach. I to jest już tak naprawdę koniec całego naszego równania. Teraz wykonamy tylko sprawdzenie. Weźmy sobie nasze pierwsze rozwiązanie, czyli y równa się pierwiastek z minus cosinus x, zapiszemy je jako potęgę 1 druga. I żeby sprawdzić, czy nasza odpowiedź jest poprawna, po prostu obliczymy pochodną z naszej funkcji y. 1 druga, która jest w potędze, spada nam w dół, więc mamy 1 drugą razy minus cosinus x plus c i do potęgi minus 1 druga, bo 1 druga odjąć 1 to właśnie minus 1 druga i jeszcze domnażamy przez pochodną wnętrza. Pochodna z kosinusa to minus sinus, dwa minusy dają plus, więc mamy razy sinus x. I wychodzi nam sytuacja, w której idealnie wychodzi nam sinus x dzielone przez 2y, czyli dostajemy tak naprawdę idealnie nasze początkowe równanie. Zobaczcie, y' to jest sinus x przez 2y, czyli to jest idealnie nasze równanie różniczkowe, które było na samym początku. O to właśnie chodzi w każdym równaniu różniczkowym o zmiennych rozdzielonych.